Cześć, nazywam się Roman Szymczak i chciałem Cię zaprosić do specjalnego kursu, który nazywa się TOP 10 taktyk cenowych, które zwiększą marżę w Twoim punkcie sprzedaży. W tym kursie będę opowiadał o najczęstszych błędach stosowanych przez detalistów. Omówię, dlaczego dźwignia pricingowa jest najtańszym sposobem zwiększenia rentowności i zyskowności w Twoim punkcie sprzedaży. Omówię najbardziej popularne techniki sprzedaży, narzędzia, które sprawią, że klienci z jednej strony będą mieli pozytywny wizerunek cenowy Twojego sklepu, a z drugiej strony będziesz mógł na tym więcej zarabiać. A na końcu pokażę, jak praktycznie te taktyki cenowe zastosować w Twoim punkcie sprzedaży na podstawie analiz od grup produktowych przez rodziny asortymentowe do konkretnego produktu i w jaki sposób to się przekłada na zwiększenie marży w Twoim punkcie sprzedaży. Zapraszam Cię gorąco na ten wyjątkowy kurs, który poprawi rentowność Twojego sklepu.